Włodzimierz dwanaście trzynaście do czterdziestu pięciu kilo.
Długosz Julia i Gralak Martyna w tej chwili.
Walkę wygrał Korb Piotr.
A przygotowuje się Hajden Natalia, strona czerwona, i Karwacka Natalia, strona biała.
Przed czasem zwyciężył Matwiej Wojsko.
Prosimy skład sędziowski na matę A.
Poprosimy lekarzy na matę A.
Na matę wchodzi Salomon Magomet i Sikorski Jakub.
Yy, Akimenkow Artem i Krupka Michał. Następnie Daniel Gorczyca, strona czerwona i Skrobel Krystian, strona biała.
Do pierwszej walki po przerwie na macie A proszę przygotować się. Po stronie czerwonej Cydejko Aleksander, po stronie białej Drążek Kacper.
A do maty A szykuje się do walki numer dwadzieścia osiem Majuris Hairis Latvia, A K, Zych Szymon Shiro. Zmiana kategorii będzie od następnej walki kadeci dziesięć jedenaście lat, czterdzieści kilo.
Do kolejnej walki szykuje się Haim Natalia po stronie czerwonej i Karwacka Natalia po stronie białej.
Do następnej walki na macie A przygotowuje się Zaniewski Wojciech po stronie czerwonej i Szłapa Aleksy po stronie białej.